Naiwność nie jest miłością. Kolejna podróbka, przedostatnia już, zbliżając się do końca, to seks. No ja myślę, że nie trzeba tu tego zbyt długo opowiadać. Zakładam, że nikt z nas nie myli tych dwóch rzeczywistości, ale są takie rzeczywistości, takie miejsca, takie spotkania, na których się mówi, że no wiadomo, że seks to miłość albo miłość, no to seks. No i kiedy na jednym ze spotkań na Politechnice, którejś tam nie będę wymieniał, ksiądz Marek miał właśnie takiego smyka w pierwszym rzędzie, który powiedział miłość to seks, to podszedł do niego szczęśliwy, że ma ciekawego rozmówcę, mówi, żal mi ciebie, chłopcze. Dlaczego ksiądz tak mówi? Ksiądz mnie nie zna, dlaczego księdzu żal? No, nie znam cię za dobrze, ale wiem, że jesteś nieszczęśliwy. Jak nieszczęśliwy? Jestem bardzo szczęśliwy. No, nie sądzę, bo twoi rodzice cię nie kochają. Mnie moi rodzice bardzo kochają. Bardzo wątpię. No i jakże? Ksiądz nie zna moich rodziców. No nie znam, ale przed chwilą powiedziałeś, że miłość to seks. No chyba nie chcesz powiedzieć, że rodzice uprawiają z tobą seks. I to było celne bardzo w kontekście tego uproszczenia, jakim jest znak równości między miłością a seksem. Gdyby to rzeczywiście była prawda, że miłość to seks, to najbardziej kochaliby gwałciciele, prawda? Seryjni, którzy nie, kochają nawet tych, którzy nie chcą być kochani. Do absurdu mogłoby to być doprowadzone, tym bardziej, że każdy z nas, jeżeli czuje się chrześcijaninem, jest zobowiązany do tego, by kochać wszystkich. Wszystkich. Mężczyzn, kobiety, dzieci, staruszków, żywych i umarłych. Oż nie chcę nawet brnąć dalej w tą straszliwą y, paralelę. Nie, miłość nie jest y, seksem. Seks to nie jest miłość. Oczywiście jest jeden, jedyny wyjątek, kiedy dwoje ślubujących sobie na zawsze wierność ludzi w tym samym momencie pragnie zarówno bliskości, jak i ma gotowość, otwartość na nowe życie. Wtedy, wtedy i tylko wtedy miłość i seks idzie ręka w rękę i pomaga jedno drugiemu we wszystkich innych aspektach.